Proste pomysły, które nawet pozornie wyglądają na głupie, są jednak czasem najlepsze. Dzisiaj z przyjemnością opowiem wam, jak w pewien sposób sztucznie zwiększyłem swoją frajdę z gry w F C dwadzieścia pięć, a przy okazji jakie mam nowe wnioski co do tej produkcji i rzeczy, które nam ją obrzydzają. No bo przypominam, że ponad dwa tygodnie temu postanowiłem, iż będę grać składem z reguły beznadziejnych kart z klubu, by po tym czasie przerzucić się na lepszą drużynę i poczuć, jaka ta gra jest lekka i przyjemna. Realnie dwóch tygodni nie wytrzymałem, a trwało to z jedenaście dni, bo już w tę niedzielę, żeby trochę przyjemniej pograć w mistrzostwa, kupiłem od ręki lepszy skład, no i nawet został mi milion na koncie, no ale postanowiłem, że chcę grać przede wszystkim zawodnikami, których lubię i jak na fakt, że monety zarabiam tylko grając, no to chyba nie jest najgorsza drużyna, bo na bramce Courtois, więc no to nie ma większego znaczenia. Na lewej obronie Hernandez, a więc chyba trudno w podobnej cenie wymyślić kogoś znacznie lepszego, a mi Francuz podoba się już od wersji beta, a obok niego Laurent Blanc, gdyż mam dobre wspomnienia z tym gościem jeszcze z F C dwadzieścia cztery, a do tego jak na niego gram zawsze są większe problemy niż chociażby z Van Dijkiem, więc no ciekawość wzięła górę. Dalej Varane, no bo jak już jest taka karta w klubie, która miała i tak służyć do stycznia, no to czemu z niej nie korzystać, a na prawej obronie Boey, ponieważ on ogólnie nie był zły, a jeszcze dostał widoczny upgrade, no to tym bardziej czemu miałbym chować go gdzieś w klubie, skoro widać, że gość jeszcze ogarnia. W pomocy na start, no mówiłem już tydzień temu, że Hazard jest znakomity, a i że jego podstawowa wersja wyprawiała cuda w drafcie, więc no między innymi stąd się wziął ten milion na koncie, bo po dwóch tygodniach grania Malenem zwykły Hazard to jest bardzo duży upgrade. Obok Belga sprawa znowu się rozwiązała, bo mój i nie tylko mój ulubiony Thuram dostał prawdziwy upgrade, więc po prostu nie było innej opcji, no on też musiał dostać szansę, bo z nowymi statystykami aż prosił się o grę. A obok Francuza znowu wylądował Francuz, czyli najlepsza karta, jaką do tej pory trafiłem. Natomiast ten Makelele, chociaż głównie działa tak, że on ma przejąć i odegrać piłkę, jest na tyle ruchliwy, że dalej nadaje się do nieco poważniejszej gry. No i najlepsze, trzeci i ostatni zawodnik, który został z tego mojego niewymiennego składu, to Adama Traore, no bo ja cały czas lubię nim grać i chcę nim grać, a uznałem, że on w nieco lepszej drużynie dostanie drugie życie, więc idąc dalej, ja chcę się bawić, chcę czuć fan z gry, dlatego największe pieniądze zainwestowałem w atak. Na start Del Piero, który podobno jest niesamowity, ma złote finezje, którymi to dawno się nie bawiłem, do tego pięć gwiazdek słabszej nogi, a poza tym czuję do niego sentyment z przeszłości. No dawno nie bawiłem się Włochem, więc to jest dobra okazja, by sprawdzić, jak on się ma. I na szpicę zamiast Richarlisona za zadania wszedł nagle Thierry Henry. No bez wątpienia najdroższa karta w tej ekipie, no ale to mój ulubiony piłkarz, więc czemu mam się nim nie bawić? Więc ze składu randomów za zadania i po zabawie w U F L przeszedłem po jedenastu dniach gry, no dosłownie znienacka na taką oto drużynę, która nawet jak na fakt, że mamy połowę grudnia i został mi milion na koncie, no nie jest niby jakaś wybitna, ale na pewno dużo lepsza od tego, czym bawiłem się w ostatnim czasie i efekt niestety albo stety był zauważalny od razu. Mniejsze znaczenie zaczęła mieć taktyka, bo ci piłkarze sami z siebie lepiej się ustawiają, a dodatkowo szybciej i celniej rozgrywają między sobą piłkę, nie wspominając już o innych atutach, no bo zgodnie z tym, czego się spodziewałem, w tej drużynie ożył znowu Adama Traore, który w ostatnim czasie wyglądał już nieco słabiej, no ale tu znowu wchodzi ten aspekt i mądrość życiowa, że w tej grze jeden dobry piłkarz sam z siebie meczu regularnie nie będzie wygrywać. Jak taki Traore w ostatnim czasie dostawał średnio celne podania od jednego randoma, a potem wrzucał piłkę do napastnika, który nie ustawiał się nadmiernie inteligentnie, no a teraz nagle przeszedł do ekipy, gdzie najpierw Del Piero potrafi zagrać mu piłkę co do nogi kilkudziesięciometrowym podaniem, a później Hiszpan dogrywa futbolówkę Henriemu, który ustawia się w polu karnym niemalże na tym najwyższym poziomie, no to od razu pojawia się zauważalna różnica w użyteczności Adamy Traore. No i gość po takiej przerwie, no dosłownie ożył w tym zespole na nowo, w tym sensie, że jest widocznie użyteczniejszy. Natomiast ważna kwestia, którą uświadomił mi ten skład, jest taka, że gra w F C dwadzieścia pięć szybciej mi się nudzi, a granie w tę produkcję na siłę w celu dogrania jakichś meczów i tak dalej, no przynosi o wiele gorsze efekty niż w poprzednich odsłonach. To znaczy, jakże tak to nazwę, po przerwie od gry i odpoczęciu od niej, odpaliłem w końcu mistrzostwa prezentowanym tutaj składem, a nie ekipą randomów, no to było czuć kopa. O, miałem wrażenie, że w wielu aspektach ta drużyna gra sama, a ja mogę nią sterować należąco i się przy tym bawić. No i generalnie tak było, ale zagrałem pięć meczów, zrobiłem sobie przerwę, gdzieś za dwie godziny zagrałem kolejne pięć meczów i zrobiłem sobie przerwę, no ale że była niedziela i wypadałoby zakończyć mistrzostwa, bo przepadną, to tych pięć ostatnich meczów zagrałem już nieco na siłę i to nie była przyjemna gra, pomimo faktu, że miałem w składzie swoich ulubionych piłkarzy. Bez wątpienia ten prosty eksperyment udowodnił mi ostatecznie, że jeśli chcę jako tako nie pożygać się przy F C dwadzieścia pięć, to nie ma mowy o grze na siłę. No i to chyba wynika z gameplayu, bo jednak w FIFA dwadzieścia trzy czy F C dwadzieścia cztery też często już nieco z przymusu dokańczałem mistrzostwa, ale było jako tako dobrze. No a tutaj, jak nie ma stuprocentowej ochoty na grę, to małe są szanse, że po zagraniu kilku meczów, nawet składem piłkarzy, których lubię, będę zrelaksowany i zadowolony, więc no chyba na stałe trzeba się ograniczyć do pięciu winów Division Rivals, a mistrzostwa, o ile będzie to możliwe, rozgrywać w weekend po pięć meczów dziennie i to będzie sposób, żeby nie stracić nerwów przy tej grze i sobie jej doszczętnie nie obrzydzić. Natomiast przechodząc jeszcze do tego składu fajnych piłkarzy, który sobie zbudowałem, generalnie tutaj wszystko działa tak, jak się tego spodziewałem. Hazarda już znałem, Henry ze swoim tempem, wzrostem i ustawianiem, no wiadomo, że jest znacznie lepszy od większości napastników w grze, chociaż tak jak innymi, no nie można pozwolić sobie nim na te same popisy, co w poprzednich odsłonach, no ale nawet same strzały pozwalają Francuzem na sporo, a do tego jak się gra napastnikiem, którego się lubi, to też dodaje mu trochę punktów umiejętności.
Laurent Blanc mnie nie zawiódł, no i to faktycznie jest skała, tak jak w F C dwadzieścia cztery. Na najwięcej wątpliwości mam o dziwo co do Del Piero, bo ja w ostatnich tygodniach nie bawiłem się złotymi finezjami, no i może jakaś łatka je znerfiła, ja tego nie wiem, ale jedną z mocy tego gościa miało być zagrywanie mu piłki przed pole karne i niszczenie bramkarzy podkręconymi strzałami z dystansu. No a tymczasem na dziesiątki prób Del Piero strzelił jedną czystą finezję sprzed pola karnego i jedną po sporym rykoszecie, co raczej zaliczyć trzeba jako wylew. Ten gość super asystuje, świetnie rozgrywa, żwawo się porusza, do tego jest nie tylko S P O, ale i też strikerem, więc można grać z jego użyciem na wielu formacjach. Ale te finezje nie wiedzieć czemu nie działają, no piłka leci po nich nisko i jakby nieco wolno, więc no bramkarze do niej dolatują, dlatego po Włochu bez wątpienia spodziewałem się nieco więcej, ale jednak przejście na taką kartę po zabawie Richarlisonem to i tak wielki krok naprzód i wielki krok do lżejszej gry, no i po prostu zabawy, bo od tego jest w końcu F C dwadzieścia pięć. Zobaczymy teraz, ile pociągnę tym składem i kiedy ta gra mi się obrzydzi, skoro postanowiłem, że postaram się przede wszystkim nie grać na siłę. W F C dwadzieścia pięć, jak nie ma się stuprocentowej ochoty na grę, to może lepiej zostawić nawet mistrzostwa po jakichś ośmiu meczach i mieć dzięki temu więcej ochoty do gry w kolejnym tygodniu, no ale my wiemy, że to wcale nie jest takie proste, bo jak mamy rozegranych tych osiem meczów i nie chce nam się już grać, ale wiemy, że jeszcze chwilka poświęcenia i będziemy mogli wbić nieco lepsze rangi i dostać lepsze nagrody, no to jednak trudno jest się często oprzeć takiej pokusie. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!